Witam Państwa w magazynie F1. Trwa wakacyjna przerwa i wszyscy już i my tutaj w studiu z Cezarym Gutowskim, naszym stałym ekspertem, i Państwo zapewne też nie możemy się doczekać na Grand Prix Belgii. Póki co chciałem Cię zapytać o Roberta Kubicę, o jego stan zdrowia, bo internet czy zachodnie media pełne są spekulacji i właściwie opinii takich, że on już na pewno nie wróci do Formuły 1. Czy te opinie mają jakiekolwiek uzasadnienie?
Znaczy, te opinie wyglądają dość dziwnie w takiej sytuacji. Myślę, że duża liczba dziennikarzy stara się w pewnym sensie tak strzelić i przepowiedzieć, tak jak z transferami jest, że mówią, że ktoś tam przejdzie gdzieś tam i jak się zdarza, że ktoś tam przejdzie gdzieś tam, to potem mogą napisać czy powiedzieć, a nie mówiłem. Na tym etapie bardzo, bardzo mi się to nie podoba, bo mamy sportowca, który cały czas stara się wrócić do czynnego uprawiania tego sportu, człowieka, który no, cały czas bardzo ciężki wysiłek podejmuje, żeby się rehabilitować, człowieka, który decyduje się na kolejne operacje, których było już naprawdę bardzo, bardzo dużo. Każda taka operacja to jest naprawdę bardzo ciężkie przejście przecież i jest to takie, no, można powiedzieć, piekło nawet w pewnym momencie. No, po prostu niekończąca się liczba zabiegów. Myślę, że osoby, które miały jakieś poważne problemy zdrowotne, są w stanie zrozumieć, przez co się w tym momencie przechodzi. Więc jeżeli pojawiają się opinie w mediach, czy nawet fanów bardzo wielu, że nie, on już nie wróci, mu się nie uda, no to w tym momencie no, wygląda to bardzo nieładnie, prawda? No, Robert jest osobą, która twardo stąpa po ziemi i ja wierzę, że gdyby był przekonany, że to już jest niemożliwe, to po prostu by to zakomunikował, a w momencie, kiedy nie jest to jasne, kiedy ciągle walczy, kiedy ciągle wierzy, że może się to udać, no to nie powinniśmy takimi opiniami, prawda, się chwalić i wyrażać się, nie, nie wróci, to się nie uda. Po prostu tak się nie robi.
Bo jednocześnie są też doniesienia, plotki, że on testuje, że jeździ. Powiedz, co testuje? Czy to są otwarte, czy zamknięte samochody? Co to jest?
No, Robert odbył już kilka testów w samochodach zamkniętych, były to samochody rajdowe i tutaj się rzecz rozbija o to, że po prostu w tych samochodach jest trochę więcej przestrzeni, dzięki czemu ma większe pole manewru. W kokpicie jest dość wąsko, więc ten zakres ruchów jest trochę inny, natomiast w samochodzie zamkniętym, czyli tam, gdzie jest kabina, tej swobody jest więcej, więc w związku z tym to daje kierowcy większe pole manewru, tak, lepszą kontrolę nad samochodem w tej sytuacji, jaka jest, więc no teraz się pojawiły znowu informacje, że ma jeździć samochodem klasy S2000, czyli taką rajdówką już naprawdę bardzo szybką, że mają być to testy. Moim zdaniem na jakimś etapie, być może całkiem niedługo Robert faktycznie zacznie testować, a być może gdzieś startować, no bo jeżeli ma taką sytuację, że już może jeździć szybkimi samochodami, tylko nie może jeździć bolidami, no to nie będzie raczej chciał siedzieć dłużej w domu i po prostu czekać na to, aż ewentualnie uda mu się wrócić do bolidu, tylko no, czym prędzej będzie chciał zapewne jeździć już jakimiś szybkimi samochodami i robić coś, co bardzo kocha, coś, co pozwoli mu utrzymać tą formę, tą prędkość, to poczucie prędkości, czyli to coś, co jest najważniejsze chyba, jeśli chodzi o kierowcę, bo prędkość jest w głowie. I w pewnym momencie, kiedy jeśli nadejdzie taka sytuacja, że będzie mógł spróbować wrócić do Formuły 1, to wtedy będzie mógł się automatycznie przesiąść i spróbować znowu wystartować w Mistrzostwach Świata.
Bo wyjaśnij tylko, mówisz o tym, że w kokpicie bolidu jest ciągle dla niego za ciasno, bo to jest kwestia, właściwie już została tylko tego feralnego łokcia, tak? Już ręka, dłoń jest ukrwiona, nie ma żadnego problemu z prowadzeniem kierownicy, nawet tak skomplikowanej jak ta Formuły 1, jest tylko kwestia tak, tej ciasnoty.
Powiem tak, no tutaj w detale może się nie wdajmy, natomiast generalnie taka kwestia zasadnicza, która wyszła i o której mówiono już oficjalnie, to było kilka miesięcy temu, kiedy Robert przechodził operację łokcia, to chodziło o ruch rotacyjny i po prostu skręt kierownicą, że w pewnych zakresach ruchu, jak to stwierdził chirurg, Robert nie był w stanie utrzymać ręki na kierownicy. Więc no, ostatecznie chodzi po prostu o to, żeby ogólnie doprowadzić tą rękę do takiego stanu, w którym ten zakres ruchów pozwoli mu na opanowanie samochodu i po prostu na to czekamy. Wydaje mi się, że każdy taki prawdziwy fan po prostu czeka na rozwój wypadków i na komunikaty. Oczywiście to jest normalne. Natomiast no, póki co myślę, że powinniśmy naprawdę uzbroić się w cierpliwość i dać Robertowi czas na to, żeby zajął się tym, co jest dla niego najważniejsze i żeby sobie jakby w spokoju kontynuował rehabilitację, no bo on cały czas walczy, tak? On cały czas wierzy, że do wyścigów bolidów da się jeszcze wrócić.